Tyle fusów, że aż się powywalało.
Co?
Tyle fusów się narobiło, że aż się wywaliły.
Ojej. Już się bałem, że się maszyna popsuła.
Nie. Pijemy to.
Co, kochani?
Nic.
Chcą też robić jakąś kawę? Co, czy nie?
Był pojemnik na fusy cały pełny i...
Co?
Był pojemnik na fusy cały pełny i babcia musiała opróżniać, bo aż się wysypały te fusy.
No tak, tak, tak. No na szczęście otworzyłaś. No i co? Nie będzie na południe kawy. Nie będziemy pili. Nie będziemy pili.
Dobrze, już nigdy nie będziemy pili kawy.
Dzisiaj nie będziemy pili.
No przecież i tak na rano jest potrzebna.
No co jest na rano potrzebna?
Kawa. To co, rano też nie będziemy pili kawy?
No to dzisiaj trzeba kupić. No to co ty robisz ty? Rodzice do niego dzwonili.
I co?
No nie wiem, no spytaj się co. Pytali się.
No pytaj.
Wsypałeś fusy? Tutaj to jest to?
Tak.
To tam trzeba wsypać do tego.
Tak było, czubato.
No i nie informowało?
No, informowało.
Dobra, teraz tu usiądź przy dziecku.
A ty informujesz?
Wypijcie. I za godzinę będziemy jechać.
Za godzinę dopiero?
No a kiedy?
No nie.
No za godzinę, za godzinę.